Witam wszystkich bardzo serdecznie. Miejski Ośrodek Kultury w Pionkach zaprasza na kreatywne warsztaty. Na dzisiejszych zajęciach będziemy przygotowywać skrzata. Do wykonania naszego skrzata potrzebujemy wełny, pomponów, trójkąt z tektury, filc, nożyczki oraz klej na gorąco. Zaczynamy! Nasze działanie zaczynamy od wykonania czapki. Czyli bierzemy nasz filc oraz tekturkę w kształcie trójkąta i wycinamy trójkąt. Tylko nie wycinamy go po samych brzegach, a zostawiamy sobie mały zapas ze względu na to, że będziemy filc nakładać. Czyli bierzemy nasz trójkąt i wycinamy najpierw jeden brzeg. Nie musi być równo, ze względu na to, że to i tak przykleimy. Jak za mały zapas, to możemy troszkę sobie przesunąć. Zobaczcie, tutaj już filc spokojnie nam się nałoży, więc zaczynamy teraz drugą stronę. I tak samo delikatny odstęp od tekturki i odcinamy nasz filc. Po wycięciu filc, trójkąta w filcu przystępujemy do klejenia. W tym momencie potrzebujemy klej na gorąco, więc jeśli robicie to sami, poproście rodziców o pomoc. Czyli nakładamy klej na naszą tekturkę i przykładamy ją do naszego filcu. Przyciskamy i przystępujemy teraz do przyklejenia naszych boków. Czyli tak samo klej na gorąco, troszkę tu na bok i troszkę na wierzch tekturki. Naciągamy i przyciskamy do tekturki. Tą samą czynność wykonujemy z pozostałymi brzegami. Czyli tak samo tutaj delikatnie klej i tak samo klej na wierzch tekturki. Naciągamy i przyklejamy nasz filc. Jak widzicie, zostały nam cztery rogi. Czyli tutaj kleimy, dajemy klej i przyklejamy, delikatnie składając nasze rogi. Uważajcie, żebyście się też nie pokleili, nie poparzyli naszym klejem tutaj na gorąco. Troszkę za daleko.
Nasza czapka jest już gotowa. Tak wygląda przód. Na razie ją odkładamy i przystępujemy do wykonania brody. W tym celu potrzebujemy włóczki. Nakręcamy ją sobie na palce, czyli robimy właśnie w ten sposób. Kręcimy, kręcimy. Że jeśli chcemy, żeby nasza broda była gęsta, to musimy jak najwięcej tej włóczki nakręcić. Jeśli chcemy, żeby była troszkę rzadsza, no to wtedy według uznania, jeśli uważacie, że już jest, wystarczy, to już zostawiamy, a jak nie, to jeszcze po prostu dokręcamy włóczki, czyli cały czas nakręcamy. Dobra, według mnie już jest ok. Ucinamy. Zdejmujemy teraz powoli z palców, naciągamy i przecinamy jedną stronę. Włóczkę już mamy gotową. Ja już sobie wcześniej też troszkę przygotowałam tej włóczki, żeby miała brodę bardziej gęstą. Długość to już zależy od Was, bo zawsze tą brodę możemy obciąć. Czyli bierzemy nasz trójkąt, bez pomponików na razie, pomponiki później. Klej na gorąco i po troszku tutaj na sam dół dajemy klej. Właśnie tu będzie przyklejana nasza broda. I naklejamy powoli włóczkę. Delikatnie. To, co nam się nie przyklei, możemy to sobie ściągnąć i zaraz zrobimy drugą warstwę. Czyli drugą warstwę jak zrobimy, to dajemy też klej już na włóczkę. I tak samo bierzemy naszą włóczkę i delikatnie przyklejamy.
Tu jak on się rusza, nic się nie dzieje, bo za chwilę przykleimy na naszą włóczkę drugą końcówkę, drugą stronę naszego trójkąta, która też jest z filcu, więc ona nam się i tak przymocuje. Ja sobie taki trójkąt wcześniej odrysowałam. W tym przypadku właśnie trójkąt odrysowujecie i przykładacie. Czyli bierzemy teraz klej, też troszkę na naszą włóczkę tutaj, na środek i mocujemy naszą drugą stronę czapki. Przygniatamy. Tutaj troszkę się góra nam nie przykleiła. Czyli tutaj dajemy troszkę kleju. Przytrzymujemy. Dobrze. Tu jest przód naszego Mikołaja. Jak widzicie, troszkę włóczki odpada, ale tak może być. Teraz sobie tak. Kładziemy go na stole i wyrównujemy naszą brodę. Tutaj, tak jak powiedziałam, długość zależy brody od Was. Czy chcecie krótką, czy dłuższą. Ja w tym wypadku zrobię sobie taką troszkę dłuższą. Czyli te nierówności nam wszystkie się już teraz powoli wyrównają. Dobrze. I teraz tak, przystępujemy do przyklejenia nosa. Ja w tym celu użyję pomponików. Zamiast pomponów możecie użyć też koraliki i przyklejacie je klejem na gorąco. Tu na środku, praktycznie pod czapeczką. Dajemy nasz pompon jako nos. Możemy też mieć drugi pompon, troszkę większy, który umieścimy tutaj na górze naszej czapki. Jeszcze tutaj, zanim przyczepimy nasz pompon, zrobimy zawieszkę. Czyli przekręcamy i tutaj na górze dajemy troszkę kleju. Troszkę skręcimy, żeby tu nam się nie rozeszła ta włóczka. I przykładamy. Dobra. Mamy przyklejone. Czyli teraz możemy przykleić sobie nasz pompon. Czyli tak samo klej, pomponik i przyciskamy tutaj do naszego czubka.
Jak widzicie, nasz Mikołaj praktycznie już jest gotowy, ale ja jeszcze bym chciała zrobić sobie tutaj taki obwódkę naszej czapki. W tym celu użyję sobie filcu w kolorze pomarańczowym. Czyli ucinamy sobie taki paseczek. Tutaj troszkę sobie przykładamy. Mniej więcej długość, czyli gdzieś powiedzmy dotąd. Zaraz sobie jeszcze wyregulujemy, jak tutaj będzie za długie. Czyli klej na gorąco i nasz paseczek przykładamy, przyciskamy, żeby nam się tutaj przytrzymał spokojnie. I teraz tak, jak widzicie, tutaj mam troszkę za dużo, tak? To biorę nożyczki i delikatnie sobie ucinam. I tą samą czynność robimy drugą stroną. Tak właśnie wyglądają nasze skrzaty, które możemy powiesić na choince. Zapraszamy na kolejne kreatywne warsztaty z Miejskim Ośrodkiem Kultury w Pionkach.